Czasem ktoś odchodzi i zostaje po nim tylko cisza, ale nawet w tej ciszy można się jeszcze spotkać. Nie przez słowa, nie przez dotyk, ale przez pamięć, która nie przestała kochać. Przez światło, które zapaliło się wtedy i jeszcze nie zgasło. Bo jeśli miłość nie umiera, to może wcale się nie rozstaliśmy. Może nie zdążyłeś powiedzieć wszystkiego. Może tęsknisz, ale nie umiesz już mówić głośno. Ale modlitwa to rozmowa, która nie potrzebuje odpowiedzi. To serce, które idzie dalej, nawet przez wieczność. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Kto we mnie wierzy, choćby i umarł, żyć będzie. Zanim zaczniemy, chcę przypomnieć Ci jedno. To nie jest tylko modlitwa nagrana gdzieś, kiedyś, to jest teraz i to jest za kogoś. Dziś modlimy się za wszystkie osoby, które wspomnieliście w komentarzach, za tych, których nosicie w sercu i za tych, którzy zostali zapomniani na ziemi, ale są zapisani w Jego Księdze Życia. Panie, dzisiaj przychodzę do Ciebie z ciszą, która boli, z pamięcią, która nie gaśnie, z miłością, która nadal żyje, mimo że tej osoby już nie ma przy mnie. Ty wiesz, kim był dla mnie. Ty znasz nasze rozmowy, nasze ciche spojrzenia, te słowa, których nie zdążyliśmy powiedzieć i te, które może zabrzmiały za ostro. Proszę Cię, przyjmij go do swojego światła. Niech odpocznie. Niech znajdzie pokój, który już nie zna lęku, bólu ani czasu. Panie, jeśli mogę jeszcze coś dla niego zrobić, niech to będzie ta modlitwa, niech to będzie pamięć, która nie milknie. A mnie daj siłę, by nie zamykać się w smutku. Daj serce, które nie boi się tęsknić. Daj wiarę, że jeszcze się spotkamy. Bo jeśli miłość jest wieczna, to może śmierć wcale nie rozdziela aż tak, jak się wydaje. Panie, powierzam Ci jego duszę i oddaję Ci swój ból. Niech w tej ciszy będzie obecność. Niech w tej pamięci będzie światło. Niech w tym rozstaniu będzie nadzieja. Amen. Jeśli to poruszyło Twoje serce, przekaż dalej to światło. Każdy komentarz to jak mała świeca. Zostaw swoją w intencji tych, których nosisz w sercu.